Jo, cześć, a widzowie. Dzisiaj nagrywamy taki fajny filmik.
No ze mną, ale na razie ja bym jeszcze gram w Blox Fruit, więc, bo chcę w- spróbować, może będę mógł fruta kupić, nie wiem. Na razie mnie nie
I widzowie, dzisiaj gramy z Zbuduj Samochód aby... O Jezu, sorry. O kur... Sorry.
O co chodzi?
Sorry, bo zwaliłem trochę to. O kurde no. Dobra, jest, siedzi. Halo? Dobra, słychać.
Dobra, pięćdziesiąt cztery tysiące.
Widzowie, a dzisiaj próbujemy przejechać na bardzo daleko.
A i od razu mówię, Antek jest no-name'em w szkole.
Jak no name'em, co?
Totalnie się do mnie nie odzywa. Nawet jeśli mnie widział, X D. Antek nawet nie wie, co to znaczy X D.
No co? Aha.
Ale Antek jest no-name'em.
Bo nie jestem takim iPad Kidem, co ogląda TikToki co pięć sekund.
Oglądam X D.
Co?
Ja akurat nie oglądam.
No wcale.
No nie oglądam akurat. Ja nawet TikToka nie mam na telefonie.
No właśnie, ja też. Widzowie, nie sprzedajemy, jedziemy dalej. Prawie się wywaliłem. Och.
Obok mnie leci jakiś typ na lisie. X D.
Widzowie, jeżeli... Jezus Maria, no utknąłem na bo... Nie! Widzowie, jeżeli słyszycie jakieś yy, dźwięki w tle, no to to mój tata se gazuje autem. Wiecie, o co chodzi, widzowie. Tata gazowicz jest. Teraz będę trochę wolniej jechać, no i nawet lepiej. Ale więcej towaru mam, więcej towaru mam.
Zobaczmy. Oh.
Widzowie, drifting.
czterdzieści minut.
Drifting, no i jedziemy. Tańciła la rypa z rakiem, rypa z rakiem. Al Pietrulska z palsternalką, z palsterką, a ci bóle gdzieś tyku. Widzowie, jeżeli znacie ten trend, to zostawcie łapkę w górę. Ale on był tak krótko trendem, to co ja śpiewałem. Wiecie, ile to dokładnie było trendem? Dokładnie trz- cztery tygodnie, czyli miesiąc. O, strach jest. Widzowie, doczekaliście się, strach wbił.
Nie będę grać w to za długo.
Co?
Nie będę w to grać za długo.
Na film. Nie! No i żem zaś spadł. Nie mogę spaść. Co się, widzowie? Co się... Dawać tylne koła, no jadymy! Do przodu! Widzowie, no i się zablokowałem na boku niestety. Stój, stój, stój w miejscu. Tym gratem. Gazu dodam trochę i gazu! Pełny gaz, powinienem, widzowie, wyjechać z tego, a nie. Dobra, nie będę tracić. Widzowie, ja to usuwam. Cyk, to auto. I robię takie inne autko. Chcę dokupić bloczki. Chcę dokupić bloczki. Dobra, dwadzieścia trzy, trzydzieści jeden, fajnie. Będę mieć trzy tysiące sto życia. Sobie trochę dużo, nie? Co nie strach? Trochę dużo, nie? O Jezu, nie wiem, czy mi wystarczy tego. Ale nie wiem, widzowie, jak tyle może ważyć kilka rzeczy, ale jak koła dodam, no to się powiększy bardzo waga, więc... No i reszta słabych kół. Strach, gadaj coś.
Ale to...
No możesz gadać coś, nie?
Widzowie, cyk. Dajemy sobie takie coś. I sobie montujemy tak trzy na trzy fajne. trzy na trzy ideolko. Teraz tu pak. Pach, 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 pach. Pach. Pach, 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 pach. Widzowie, mamy takie fajne coś. Takie zarąbiste coś. Widzowie, montujemy sobie kółeczka, żebyśmy mogli sobie sterować bardziej. Czy nie? No i teraz dajemy silniczki. Ja polecam bardzo dużo silników dać. Na przykład tyle, tylko że kurde. Najgorsze jest to. Co? To daje więcej? Nie, czekaj ty. Widzowie, odkryłem Amerykę. Siedzę, nie daje więcej. Muszę dać to. Baki. Dać baki. No i dobra, jest git. No i teraz amunicję. Tak dajemy. Sobie jedno, drugie, trzecie. Trzy działka. Możemy testować naszą furę. Ej, Strach, jak oceniasz furę? Jak oceniasz? Patrz. Furka zarąbista, nie?
Gorzej.
Co?
Nie najgorzej.
Super furka. Uh-huh, uh-huh. Z nią gdzieś przejedźmy. No, trochę się wolno rozpędza, ale dam radę. I skręt... To ma trzy tysiące życia, Strach. Tylko ci chcę powiedzieć. Przetrwam tyle krain. O kurde, tylko nie mogę tak obrywać, bo jak tak będę obrywać, no to za daleko sobie nie zajadę. On takim... Widzowie, ile razy ja się już wywaliłem na czwartej? Weźcie, napiszcie w komentarzach.
Chcesz, możecie tak sobie zrobić i zamontować kółeczka. Będzie nam się lepiej jechało. I od razu lepiej skręca. Można robić P M A bokiem lata. Widzowie, widzicie, ile mam H P? Patrzcie, ile mam H P, patrzcie to. To jest zbyt O P. Kupić sobie milion drewienek i sobie zbudować z tego auto. To masz mausa, kurde. Tylko się nie wywal. <laughs> Chłop się wywalił już. Tylko że mam mało paliwka niestety. Nie dobra, jeszcze mam połówkę, ale dobra. Wystarczy chyba, wystarczy. Połówka paliwka, no to wystarczy. Powinno wystarczyć. Nie! Po co ja skręcałem? Dobra, widzowie, lecimy na hama. Pakuję więcej silników. Trzeba wpakować silniki. Pakować silniki. Pakuję, aha. Pakuję walizy. Jedziemy, jedziemy na wakacje. Stracha, ty coś robisz w tej grze?
Jak mnie do tego zmuszysz, to okej.
Teraz powiedziałeś to ten, jak widzowie to słyszeli. Szybko! Kurde, dawaj, jest. Nie no!
Ty takim odrąbanie dziwnym autem?
Co?
Takim, czy ty jedziesz takim mega wysokim autem?
Nie. Na której krainie jesteś?
No aha. Pierwsza dopiero.
W sensie jedziesz na drugą.
Znaczy, druga, ja jestem druga pierwszej krainy. No teraz jestem trzecia.
Czekaj! Tu, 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 tu. Tu, tu za tobą. Za tobą. Wiesz, ile to ma H P? To przed tobą?
Nie.
To ja jadę.
Wiesz ile? Trzy tysiące.
Nie, wychodzę. Mnie totalnie wszystko niszczy.
A ja spadłem. Dobra, widzowie, kończymy ten odcinek. Spodziewajcie, że nie będzie filmu z tej gry przez dwa tygodnie, albo i dłużej, albo przez tydzień. Do zobaczenia dziś, cześć. Na live'ie, pamiętajcie.
No.
siedemnasta live.